Siema ludzie, tutaj Kestro, jestem z Steam.
Z Aspratem. Z Aspratem?
Dokładnie.
Z Aspratem. <laughs>
I patrzymy się na śnieg. Tak, zaczął wreszcie nam padać śnieg na naszym save'ie. A tak w ogóle to jest drugi odcinek Survival Skyblock. Survival. Powiedziałem to? Powiedziałem, dobra.
Wiedziałeś to.
<laughs> Jest, no, to już drugi odcinek, jak widzicie, zaszły pewne zmiany. Ten most już się trochę zmienił. Mamy tutaj tymczasową sadzonkę, sadzenie drzewek, akcję sadzenia, akcję zadrzewiania. Asprate zbudował wyśmienitą konstrukcję tworzenia cobblestone'a. Pochwal się.
Dziękuję. Chodź, pokażę. Tak.
A tak w ogóle to się przedstaw.
No cześć, witam was wszystkich bardzo serdecznie. Ja jestem Asprate i jestem z Kestrem. I tak, to jest moja fabryka cobblestone'a na dwie osoby.
Dokładnie.
Stwierdziliśmy, że z jednego źródełka będzie ciężko kopać, więc uznaliśmy, że coś z tym trzeba pokombinować i zrobiliśmy coś takiego. Pokaż nam, Kestro, co robisz. Pokaż, jak się kopie kamień.
Dokładnie <laughs> pokażę wam. Nakręcę poradnik, jak się kopie węgiel.
Tak.
Dokładnie.
Stajemy tu, oj, stajemy tu i naciskamy i cały czas zbijamy kobla.
Nagrywałem na F1. Kopiemy.
I z drugiej strony jest to samo, więc
Jakby nas lawa... No, więc możemy sobie kopać, kiedy chcemy.
jeżeli nie będzie już wody, jeżeli po prostu zamarzła, nie, nie zamarznie już, jeżeli lawa by się wylała tutaj, to nie ma problemu, woda nas odsuwa tutaj na schodki i jesteśmy bezpieczni. Więc to jest super rozwiązanie.
Dokładnie.
Chyba.
Jak widzicie, tutaj mamy taką malutką hodowlę grasa, jeśli można tak powiedzieć. Będzie nam on potrzebny, bo właśnie stukłem się w głowę i przypomniałem sobie, że mączka kostna robi trawę, a z trawki wyskakują nasionka zboża.
No i co, tutaj od ostatniego odcinka się chyba dużo zmieniło.
No, zmieniło się sporo. Tutaj będzie nasza farma. Nie wiem jeszcze jak ją zrobimy, bo mamy tylko jedno źródło wody. Jest to trochę głupie, najwyżej będziemy musieli je chwilowo zabrać, jeśli będziemy chcieli za... Jezu, nie chcesz wiedzieć, co przypadkiem chciałem powiedzieć.
Nie mamy pomysłu, jeżeli...
Zaczęło się nawodnić.
Wiesz co, to może zbudujmy tu daszek, żeby ten zasrany śnieg nie padał w tym miejscu.
Dobra. Daszek mówisz, daszek. No zróbmy ten daszek, tylko z czego? Z czego?
Ukradłem kobla, ho, ho. To idź kopać kobla, ja się tu zajmę już tym.
No. W dzisiejszym odcinku zajmiemy się ten. Właściwie nie wiem. Nagrywamy to na totalnym spontanie, bo dawno nie było odcinka. Chcieliśmy wam się pochwalić.
Bo...
A, bo byłem chory. Byłem chory.
No.
No, na serio, byłem chory. To nie był pretekst, żeby nie iść do szkoły, spokojnie.
<laughs> W ogóle.
<laughs> Ani trochę. No i Na czym ja skończyłem? Nagrywamy to na spontanie. I dzisiaj nie wiemy, co będziemy robić, ale musimy wykonać jakieś zadanie. Chciałbym tą farmę naprawdę zrobić, ale nie wiem jak. Nie mam pomysłu. Asparte. Aha.
Słucham cię.
Nie, nic, nic. Zgubiłem ciebie. Dobra. Tutaj sobie oświetliłem, więc zaraz sobie zrobię nowy... Zbudujemy nowy most. <laughs> Zbudujemy most. Jest. To nakopię cobblestone. Masz cobblestone'a?
Mam 29, ale ja daszek chciałem zbudować.
Dobra, spoko, to ja będę kopał cobblestone'a, bo potrzebuję go, aby zrobić mostek i miejsce, na którym będą się potwory spawnować.
Mob grinder.
Znaczy mob grindera zbudujemy potem. Na razie nie.
No ale to jest miejsce, w którym się spawnują monsterki.
No, mob grinder to jest maszyna do zabijania potworów i pozyskiwania z nich przedmiotów, chyba mi się wydawało.
Chyba że masz na myśli nasz... Dobra, przepraszam.
No nie, dobra, dobry.
Panie ekspercie. Ale...
Mów do mnie pan Minepedia.
Minepedia, okej. Będę wiedział na przyszłość.
Na przyszłość. Warto wiedzieć. <laughs> Wzięliśmy tak w ogóle tą reklamę, co tam babcia w tej reklamie protezy.
No, trzy. Nie,
Mój mąż będzie mnie teraz nazywał moją ścieżką.
A tak, widziałem to. <laughs> O fuck.
<laughs> O Jezu.
Dobra, ja idę pokopać kobla też, bo skończył mi się.
To jest takie taka masakra.
Ile masz kobla, Kestro?
16.
A dałbyś mi, bo bym skończył daszek.
No dobra.
To czekasz. Idę do ciebie, daj mi.
Link do kanału Asparte będzie w opisie do filmiku. I on też nagrywa tym razem.
I...
Wam powiem.
Tak.
Aha, no i tak, Asparte ma skina, Asparte ma premiuma.
Tak, jeżeli ktoś nie widział, to ja się tutaj zaprezentuję ładnie.
O, to czekaj, czekaj, to ty się tak powoli obracaj, obracaj się, tak powoli, patrz na mnie i się obracaj tak powoli.
Ze wszystkich stron. Czekaj, ja nie umiem.
Tam całym ciałem, tak myszkę obracaj cały czas, powoli, tak w prawo na przykład. Powoli. Tym, tyrym. Nie wiem, jak dać tę muzę.
Różowa Pantera.
Wyglądasz sweet. Naprawdę sweet. Nie no, fajny skin, naprawdę mi się podoba i to jest, jakby ktoś nie wiedział, Sasuke z drugiej części Naruto, czyli Shippuden.
Tak, zapraszamy do oglądania.
Dokładnie, <laughs> ja to oglądam, czy jak mam czas. No, ogólnie zachęcam do oglądania anime, bo to naprawdę fajna rzecz. Znasz jakieś fajne anime?
Hentai.
Tak, bardzo ładne anime. <laughs> Polecam, edukacja na poziomie.
Tak. <laughs> Oglądam razem z mamą. <laughs> Nie, no dobra, to było głupie.
<laughs> Ja...
<laughs> Okej, ja już siedzę cicho może, bo...
Nie. Dobra. A kiedy mówiłem, chciałem powiedzieć
Masz kobla, że tak powiem.
kiedy chciałem powiedzieć, żeby nawodnić te pola, to chciałem przypadkiem powiedzieć zapłodnić.
Dobra, właśnie, o czym gadaliśmy?
Dobra, dobra.
O anime, tak?
Tak, dobra, teraz na poważnie. Anime. Masz sobie jakąś taką ulubioną trójkę, bym powiedział?
Dragon Ball.
Trzy najlepsze anime, jakie znasz.
Najlepsze anime to jest oczywiście Dragon Ball Z.
Dragon Ball, tak, klasyk. Jak...
Bez tego by się nie obeszło. Naruto pierwszy sezon, bo Shippuden jeszcze nie skończony. I trzecia to nie wiem. Chyba Król Szamanów. O tym myślałem najbardziej.
Dobra, teraz ja.
Nie wiesz, co to jest, no nie?
Niestety nie widziałem, nie miałem przyjemności, bym powiedział. Dobra, teraz ja. Na pierwszym miejscu bym
Drzwi mamy! Patrz, Kestro.
zrobiłem.
Ui!
Kozackie. Dobra. Spróbuję być bardziej oryginalny. Na pierwszym miejscu względem tego, co ja widziałem, to...
Hentai.
<laughs> Nie. Chociaż. <laughs> Nie, dobra.
Chociaż...
<clears throat> Na pierwszym miejscu, czekaj, bo tak muszę pomyśleć.
Kestro, bo ja powiem mamie, co ty tam robisz.
Cicho. Dobra. Tak szczerze, na pierwszym miejscu to ja bym postawił z pewnością będzie. Czy zapomniałem <laughs> tytuł? Jak to się nazywało?
Brawo, brawo.
Jak to się nazywało? A! Pamiętam. Trigun. Nie jestem oryginalny jednak, ale Trigun, te anime oryginalne, nie pamiętam ilu odcinkowe, nie wiem, czy to w ogóle do 20 dobiło, około 20 odcinków, czy tam 30. Anime te jest oparte na fabule kataklizmu i że tam ludzie zbierają się w grupy i że jest jakiś bohater w czerwonym płaszczu z rewolwerem, który zabija złych ludzi. Nie, opisałem to dość bajkowo, ale ten anime jest naprawdę, bardzo mi się podoba.
Oryginalna fabuła.
Na drugim miejscu umieszczę z chęcią anime Death Note, które bardziej chyba będzie przemawiać do studentów. Nie wiem czemu. Nie wiem czemu. Nie wiem czemu. I nie, jeszcze raz nie wiem czemu. Nie wiem czemu akurat tak mi się skojarzyło.
Patrz, co zrobiłem.
Ale jednak.
Och, och.
Wow. Super.
Czekaj, jeszcze jedną potrzebuję.
Co mogę powiedzieć o Death Note? Jest to naprawdę fajne anime. Opowiada o studencie, właściwie chyba studencie, nie wiem. W każdym razie opowiada o uczniu, który znajduje tajemniczy zeszyt, w którym po wpisaniu nazwiska osoby ginie. Ale więcej wam nie powiem. To jest bardziej rozbudowane, ale sami sobie obejrzcie, naprawdę polecam. I na trzeci jest!
O, patrz, śnieg nie pada.
Dzięki Panie Boże. Nie ma PvP. Kurde, chciałem cię <laughs> uderzyć.
Dobra, już jest skończona faryma.
No dobra, i już nie przedłużając, na trzecim miejscu, co, komu dać ten zaszczyt? Jak myślisz?
Hentai.
Daj mi spokój z tym hentai. To nie jest anime, po pierwsze.
To jest anime!
<laughs> Anime.
Zostaw to w spokoju. <laughs>
Hentai się robi z anime chyba. Dobra. Na trzecim miejscu postawię Dead School. Nie wiem, czy znacie Dead School? Chyba tak.
Ja kojarzę.
Dobra, powiem w skrócie. Szkoła, zombie, dużo scen seksualnych
Seks!
i dużo krwi. Tyle wam powiem. Więcej nie zdradzę. Te anime na 100% to najbardziej obejrzcie sobie. <laughs> Najbardziej obejrzcie.
Chło, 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 chło.
No i to tyle chyba. Dobra, to ja tutaj gadu gadu o tych gównach i w ogóle was to nie interesuje na pewno, więc ja tutaj pokopię ten kop i przejdźmy do samego nagrywania.
Ej, Kestra, my nie mamy zrobić nieskończonego źródełka wody przypadkiem?
Jak z jednego mamy zrobić?
Bo tu może gdzieś jest drugie.
Gdzie?
Nie wiem, może w Netherze?
Ej, właśnie, nie byliśmy... Tam może być... Ej!
Ale czym my to odpalimy? Czekaj, wiem, widziałem, jak odpalała ta Madzia z Kusimem chyba. Pamiętasz?
Lawą?
Tak, tak, tak. Tylko ja sfailuję ten portal budowanie.
To ja to zbuduję, daj, daj, daj to mi. Daj mi to, <laughs> daj mi to!
No nie wiem.
Asprate, daj mi to!
Masz.
Uuu. No najlepiej, połowę mi daj. Ja zbuduję po jednej stronie, a ty po drugiej. Asprate. Idiot.
Smutno mi teraz.
Czekaj, bo ja tu kopię, zaraz spadniesz. No.
Będzie git.
Jak ty powiedziałeś, że to może spieprzyć, to ja już się wystraszyłem. Proszę, portal gotowy.
I teraz jak to odpalić lawą?
Nie wiem, nie mam pomysłu, nie ogarniam, jak chcesz odpalić. Ale sposób...
Czekaj, wiesz co, moglibyśmy zrobić krótkie cięcie.
Melon, pumpkin. Dobra, a więc
Jesteśmy za chwilkę.
zobaczymy się za chwilkę, papa.
Czekaj chwilę.
No siemancie.
Ej, to powiem... Oj, dobra. No siemka, ja też musiałem włączyć pracę. No, mów, mów.
No i właśnie odpaliliśmy ten portal.
Po wielu próbach.
Po wielu próbach czekaliśmy dość długo, więc się cieście. Cieście.
I co, wchodzimy do Netheru?
Cieście. No właśnie, cześć.
Ja biorę mój miecz 3.
Mieliśmy kilka prób, stawialiśmy tą lawę po prostu obok. Nie wiem.
I zalało się w końcu, udało się nam.
Ale w końcu się odpaliło w każdym razie, więc...
Opa, skakujemy. Dawaj, Kestro.
No to... Jeszcze nie idę.
Czemu nie?
Cześć, no nie, muszę coś powiedzieć. Więc odpaliliśmy ten portal i my się tutaj przygotujemy, aby pójść do Netheru. Nie wiem, nie wiemy, co tam nas znajdzie. Czyli co ja robię, przecież miecz tu jest. Ja wezmę może kilo, wiesz? Bo może coś się przyda. Coś do podsadzki do góry.
Klocki. Dobra, a więc
Czekaj, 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 bo mi się coś tu... Dobra, wchodzimy?
historowa chwila. Historowa.
Historiowa. <laughs>
Historowa! <laughs> Lecimy.
O Jezu.
Będą o nas pisać w historowej.
O ja pierdolę.
O, patrz!
Nie, no mówiłem, że da się zrobić nieskończone źródełko, Kestro.
Kurde, nie wiedziałem. Ej, tam jest lawa na dole? Jak oni zrobili takie coś?
Patrz, grzybek. Czekaj, ja to podkopłem.
Nie rozwalaj jeszcze.
Leciał. Hop. Dobra, możesz wziąć. Ej, Kestro, nie zrzucaj mnie. Czekaj, rozwalić go? Mam go, mam go, mam go. Jeszcze tego.
A ja mam drugi. Te, ukradłeś.
Ej, bo to jest glowstone, zabierz tutaj.
Czekaj, ja skrzynię zabrałem. Jeszcze, nie, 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 uważaj, bo spadniesz. Tutaj są raz, dwa, trzy klocki, to jeszcze. To rozkopmy dwa pierwsze poziomy. Wtedy.
No nie rób podemu podkopu, Kestro.
No już nie kop niżej, już niżej, bo się zabijemy. Dobrze, że wziąłem do podsadzki. Widzisz? Ja zawsze myślę.
Ja też.
Też. Wow, ta wyprawa do Netheru była naprawdę fascynująca.
Ekscytująca. To było świetne.
Czekajcie, lekkie cięcie. Jesteśmy. Cięcie trwało kilka sekund, dosłownie, naprawdę. A warto potwierdzić.
Po co ja robiłem cięcie?
Ja musiałem cięcie zrobić na chwilkę. No.
A ja możemy zrobić teraz nieskończone źródło wody.
Dokładnie. Jak pamiętacie, przed chwilą byłem w Netherze.
Ej, macie... Dałbyś mi koblek, a mam tutaj, spoko.
Dobra, czekaj, mogę sobie powiedzieć? Byliśmy w Netherze i teraz zrobimy te źródło nieskończone wreszcie. I wreszcie zrobimy farmę.
Tylko gdzie ja tu umieszczę?
Normalną. Tutaj gdzieś jebnij to za przeproszeniem. Czekaj, bo ja właśnie...
Odsunę się.
Och, kanapki.
Zapięto.
Pomidor plus szczypior plus sól, polecam.
Patrz, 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 patrz.
Cze. Zepsułeś! Zepsułeś! Zepsułeś.
Czemu?
O, teraz będzie działać. <laughs>
<laughs> Dobra, jest super. No to co, chyba to będzie w tym odcinku tyle.
No, jeszcze tylko podlejemy może sadzonki. Masz wiaderko?
Mam.
To może podlejmy te sadzonki i kończymy odcinek.
Tak, a między odcinkami co, skończymy farmę budować?
Tak, między odcinkami rozbudujemy farmę i uzbieramy cobblestone'a na mob grindera, który będzie bardzo trudny do zbudowania zapewne. Ale sobie poradzimy w 100%.
O, super. Czekaj, bo ja miałem do... Ej, daj mi kopaczkę.
Muszę jeszcze zaorać to. Ale czyli nie mamy kości. Musimy szkieleta zasadzać.
A właśnie, bo ja mam... Ja mam te...
Proszę bardzo. No i to jest właśnie efekt naszej dzisiejszej pracy. Za chwilę będziemy się z wami żegnać. Bo czas też mamy ograniczony jak zwykle.
Oj. Mi to.
Dobra, ja włożę wszystkie itemy.
No to ja też w takim razie.
Jeszcze muszę poglądać kucyki.
My little pony, my little pony. <laughs>
Muszę się naładować. <laughs> Nie, dobra.
No, no to dzięki za oglądanie wielkie.
Ja właśnie ginę z głodu. W ogóle NFZ o mnie nie dba. Co ja gadam NFZ? Czerwony Krzyż. Czerwony Krzyż.
Ho, ho, ho.
Nie dbają o mnie, mają mnie w dupie.
PCK. Dobra, no to dzięki za oglądanie.
Dobra.
Cześć, trzymajcie się.
Dobra, chodźcie, chodź tu się pożegnamy. Patrz, patrz tam gdzie ja, patrz tu.
Ej, ja chciałem, dobra. Patrzę.
A więc papatki, do zobaczenia w następnym odcinku. Komentujcie, subskrybujcie, oceniajcie. Na razie.
No, trzymajcie się, hej.
A jeszcze tak mała informacja. Link do kanału Asprate będzie w opisie do filmiku, więc nie ma się o co martwić, wszystko będzie w opisie. No to papa.